Znaczy powiem tak, oczywiście atmosferę jest najłatwiej budować, kiedy są wyniki. Tak na dobrą sprawę, wtedy, kiedy są wyniki, to nie trzeba tej atmosfery budować, bo ta atmosfera sama przychodzi. Wydaje mi się, że po dość ciężkich początkach, które mieliśmy w reprezentacji przyszły, teraz przyszedł troszeczkę lepszy moment, bo osiągamy po prostu lepsze wyniki i ta atmosfera wokół reprezentacji, która jest, po prostu się poprawiła. Oczywiście cele na Euro według mnie będzie naprawdę duże osiągnięcie, jeżeli wyjdziemy z grupy, myśląc i patrząc realnie. Aczkolwiek piłka nożna jest to naprawdę bardzo nieprzewidywalny sport i wiele rzeczy się może wydarzyć, także oczywiście chciałbym, żebyśmy doszli do finału, tylko że patrząc na to po prostu realnie i na dzień dzisiejszy, na to, jakie drużyny i jaki futbol prezentują, to oceniam to realnie, nasze wyjście z grupy będzie naprawdę dużym.
Nie no, wiemy, że Włochy to na pewno ciężki przeciwnik i światowa czołówka. Zdobyli Mistrzostwo Świata w 2006 roku, na pewno mają silną reprezentację, odmłodzili ją i wiemy, że będzie to trudne spotkanie. Ale my staramy się patrzeć raczej na naszą grę i wiemy, że w ostatnich spotkaniach nasza gra wyglądała coraz lepiej i będziemy starali się to utrzymać.
Spotkanie z kibicami do Opola. Na Euro też tak będzie? No może. Nie, ale poważnie mówiąc, no taki dzień, no dzisiaj jest akurat taka możliwość, że możemy się spotkać z wami, natomiast z reguły jest to dzień lżejszy, do południa, tak jak dzisiaj miało to miejsce, mieliśmy taką krótką odprawę, później chwila odpoczynku, po południu mamy trening na stadionie i praktycznie w sumie to wszystko, co w dniu dzisiejszym będziemy robić, więc ta jakaś taka główna praca, która była do wykonania, została powiedzmy już wykonana. No a dzisiaj już tylko taki lekki rozruch i jutro jedziemy.
Niestety nie mam na to wpływu, to wybierał trener. Oczywiście jestem z tego dumny, że tak jest, aczkolwiek chciałbym, żeby to było również potwierdzenie wśród zawodników. Druga rzecz, no, to jest w pewnym sensie taki dodatkowy obowiązek, dodatkowe obciążenie, funkcja kapitana i tak na dobrą sprawę no, wszystkie rzeczy, które się dzieją, to pierwszy, który jest odpowiedzialny za to, jest kapitan.
Zawsze one są przed meczem, niezależnie od przeciwnika, z którym się gra. My akurat jako reprezentacja Mamy takie założenie, żeby dosyć mocno, intensywnie i często stosować wysoki pressing, co ma zmusić oczywiście <laughs> przeciwnika do straty piłki i do możliwości stworzenia jakiegoś szybkiego kontrataku, czy nie wiem, czy ataku zaraz na połowie przeciwnika, tak więc to jest powiedzmy jakieś takie główna zasada akurat w naszej reprezentacji. Wiadomo, że no różnie to wypada na tle różnych przeciwników, bo są przeciwnicy o wyższych umiejętnościach technicznych, piłkarskich, gdzie taka gra pod wysokim pressingiem nie sprawia im problemów, tak więc wtedy trzeba też powiedzmy jakoś tam zmienić to swoje podejście i ustawienie na boisku. Ale ogólnie mówiąc, te założenia są i z reguły zawsze jako reprezentacja myślę staramy się z nich wywiązywać.